Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Siemano, mamy godzinę ósma za pięć. Ósma za pięć jest sobota. E, wczoraj przyszła paczuszka. To ją zaraz otworzymy, bo to jest paczka z firmy, która produkuje te atlasy. Uzupełniła wszystkie braki. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. No i się zgadza. Na pierwszy rzut oka. Tak, tego brakowało. To już nie brakuje. Rolek jedenaście brakowało. To już nie brakuje. Tak, podpory dolne i reszta rolek. Wszystko jest. Wszystko jest, to ja sobie może dzisiaj, chociaż dzisiaj to pewnie czasu nie będę miał, bo dużo do roboty naplanowane. Pokażę wam tak. To, to, to zobaczcie, co leży. Udało się wczoraj. Udało się wczoraj, ale prezentacji robił nie będę. Pokażę na razie tylko tak, muszę go sobie podszykować pod siebie i wtedy zrobię prezentację. Tak wygląda mniej więcej. O, tutaj Paweł podstawił tę czwóreczkę. W końcu wywalimy ten złom na złom. Ileż to będzie leżeć tutaj Kuba. Zobaczcie, jak beton wyczyszczony, jakaś różnica, jakie odcięcie. Tu jeszcze nie robione. Tutaj jest całość przejechana. Prawie całość. Ale już liści napadało. No ale jest różnica, jest y, duża różnica, nie? Już dawno trzeba było ten beton wyczyścić. Niestety y, brakowało siły. Teraz już jest. Także dzisiaj pewnie będziemy sobie tutaj czyścić dalej. I tutaj Kuba wysypuje, bo tu jest zadolenie. Trzeba to uzupełnić, aż dotąd też woda stoi. Dzisiaj mam zamiar też pryskać rzepak borem i siarczanem magnezu. Yy, ale jadę najpierw z córką na basen. Także jeszcze wcześniej przed basenem jadę teraz prosto do suszarni gryki mojej. Zobaczyć, co tam się dzieje, bo urwał mi się kontakt, a pasowałoby wiedzieć, na czym stoję.
Także to zaraz załatwimy. Kuba powinien za chwilę być. Poczekam jeszcze na niego i będę leciał.
Siemano, z tej strony Piotrek. Witam wszystkich sympatyków kanału Gra o Plon. Na początku chciałem podziękować Grzesiowi za możliwość goszczenia na kanale. Również w ostatnim czasie pojawiły się ujęcia z drona. Jeśli interesują Was takie treści z innej perspektywy, spojrzenie na działania polowe, ja mogę się zadeklarować, że jestem w stanie dość regularnie towarzyszyć Grzesiowi z dronem w takich ujęciach. Tylko potrzebuję wygospodarować na to czas, a mógłbym go wygospodarować w taki sposób, że mniej czasu spędzałbym w internecie w poszukiwaniu zleceń. Jestem fotografem ślubnym, także jeśli macie w swoim życiu taki event albo w rodzinie, czy ktoś ze znajomych potrzebuje fotografa, a jeszcze nie ma, nie zastanawiał się kogo wziąć, to dajcie namiar na moją stronę, do której link znajduje się w opisie. Niech panny młode zgłaszają się przez formularz kontaktowy. Mogę tylko obiecać, że dla widzów kanału na hasło Gra o Plon przewidziałem granty w postaci fotoobrazu i kubków Gra o Plon. Także zapraszam, do niczego nie namawiam, niczego nie chcę nikomu wcisnąć na siłę. Wiadomo, na takim evencie ślubnym fotograf zawsze jest, nie zawsze jest kamerzysta. Także jeśli jeszcze nie macie, a chcielibyście mieć, to zapraszam do kontaktu, a ja w ten czas będę mógł też dać coś od siebie dla widzów kanału Gra o Plon. Także niech plon będzie z nami. Mówią, rudemu i łysemu niewiara, rudemu wiadomo, a łysemu, bo nie wiadomo, czy nie był rudy. Czyżby klakier?
Утром с петухом, днем на тракторе, с председателем. Сенокос по-хорошему, жрем картошину, изобилие.
Я твой колхозник, твой тракторист, твой самогон, я твоя любовь. Бравый крестьянин, гроза всех кур, незаменимый фермер Артур, Артур,
Вася баянист, Коля комбайнер, замечательно. Им вдвоем, а на весь колхоз туалет один.
Издевательство. Наша деревня славно живет, днями, ночами песни поет. Под балалайку аккордеон, сельский диджей раздолбал патефон. Я твой колхозник, твой тракторист, твой самогон, я твоя любовь. Бравый крестьянин, гроза всех кур, незаменимый фермер Артур, Артур, Артур.
Осень сделала село пустым. Сижу на Беларуси, выпускаю дым. Разъехались все мои друзья, мы остались вдвоем, только трактор и я. Заливаю в бак соляру, опускач бензина. Захотелось пивка, но закрытая Зина. Утро раннее, впереди работа, буду вновь пахать до седьмого пота. А по выходным пустые дискотеки. От скуки начал ходить в библиотеки. Осилил интернет, но все равно тоска. В поселке просто осень, ну а за ней зима. Завожу опять железного друга, вдруг сегодня найдем мы с тобой подругу. Трек про комбайнеров ставлю в магнитолу. Мысли грустные куда-то сами уходят. Врубаю вновь свою шарманку, кручу, кручу баранку и обгоняю всех коллег. Да, мы трактористы, простые трактористы. Врубаю вновь свою шарманку, кручу, кручу баранку и полетели на шабаш. И пусть мы трактористы, простые трактористы. Ни одной Девчонки вечером не вижу, кто придумал город. Я его ненавижу, лишь пацаны одни с галлонами пива, но девчонок нет, даже некрасивых. Вдруг увидел, как идет девушка одна. Надо подвалить и купить пивка. Вдруг на лансере Серега подлетает и ее куда-то забирает. Едет серый, едет серый, едет серый на повозке. Рядом с ним сидит девчонка с этой тачкой. Это просто едет, едет серый. Смотри, там едет, едет серый. Едет серый.
No takiego sprzętu nikt się nie spodziewał u mnie. Będziemy dzisiaj pryskać Ursusem C trzysta osiemdziesiąt, zdaje się. osiemdziesiąt pięć. Lub coś w podobie. Eee, siarczan magnezu plus bor. No i wyruszam. Już zapomniałem, jak tu się tym jeździ. Jest e, tak i tak. A nie, tu już jest coś wrzucone. Aha. Pojechali. tysiąc sześćset czterdzieści osiem godzin zrobione od remontu. Widzimy się na polu. No i lecimy. Dawka e, boru. Do tego e, jeszcze jakiś dodatek zapomniałem jak zwykle. Ale tak, jedno co mogę powiedzieć, jednoliścienny widzę jak żółknął. Rzepak trochę przyhamowało po ostatnim zabiegu, jeśli chodzi o regulację. Ale jest ładny, wybujały i bez przebarwień, na pewno jeszcze fioletowych nie ma, nic nie ma. Nie mogę za bardzo dobrać biegu odpowiedniego, ale chyba tak będzie idealnie jak jadę. Siarczan magnezu do tego wszystkiego, pięć kilogramów na hektar, litr boru. I to już będzie ostatni zabieg, jeśli chodzi o rzepak. Osiemdziesiątkę dostałem od Mateusza jako ciągnik zastępczy. Firma porządna. Póki mój nie wróci, będę użytkował tego.
Tutaj jesteśmy na wzgórku, już widać, rzepak jest rzadszy. On w sumie taki być powinien na zimę. Tam jest przerośnięty. Ale ogólnie dobrze to wygląda. Jednoliścienne pożółkły. Tutaj był lepszy dostęp. Nie było tak rozłożyście, tam będzie trochę gorzej, bo pod liściami nie mogłem popryskać. Tutaj to w ogóle jakiś plac gorszy. No i ciśnie się. Miałem naplanowane dzisiaj roboty, a roboty. I nic z tego nie wyjdzie. Ale dobrze, że chociaż rzepak wypryskam. No i nie wiem jeszcze, co robić z tym, tym pszenżytem pszenicą. Czy jeszcze w tym roku wjeżdżać w pole? Ona dopiero igiełki puszcza trochę przywcześnie. Te chwasty też jeszcze nie powychodziły, które trzeba będzie likwidować. No jedynie to ten rzepak. Samosiewy rzepaku. tysiąc pięćset obrotów. Nie wiem, ile jadę na godzinę, ale wolniej niż forsznitem. Ale znowu wrzucę trójkę, bo teraz jadę na drugim przełożeniu e, dwójką. Wsadzę trójkę, to jest ciut przy szybko. Podskakuje wszystko. A żółw zając nie działa. Najprawdopodobniej dzisiaj już sobie dam spokój z jakimikolwiek pracami.
Może jak się uda pożyczyć lawetę od sąsiada, to bym pojechał tego Władka, przyciągnął drugiego na części. Co do Mercedesa, wyskakuje mu kilka błędów. Zamieniłem się z niewielką dopłatą, tam dopłaciłem kilka groszy. Ja sobie go podszykuję pod siebie. Błędy wyskakują, bo ma kąt kierownicy nie w tym miejscu, tam zbieżność trzeba ustawić. E, przez to E S P się świeci, dwie żarówki spalone i trzecie, że klocki są na wykończeniu. Tyle błędów. Jeśli chodzi o wnętrze, kierownica wytarta do wymiany i dwa fotele przednie do wymiany. I to jest tam koszt rzędu dwóch tysięcy złotych dołożę. Całe wnętrze można kupić za osiem stów. Tak więc nie problem, a samochód mieć taki chciałem i taki będę miał. Bo należy... Jedyna słuszna decyzja, żeby ulec pokusie, to się jej poddać. Chciałem mieć pick-upa, miałem. Chciałem mieć Jeepa, miałem. Espace mi się marzył kiedyś też, miałem Espace'a. Teraz chciałem zawsze tego C L S-a. No na początku chciałem ten model, teraz wolałbym ten model nowszy, ale od czegoś trzeba zacząć. Wiecie, ja za niego kasy nie wyłożyłem, za Jeepa dałem, za Jeepa kupiłem pół darmo, ten, ten, ten Mercedes wyszedł mnie też pół darmo, dzięki temu. Nie kupiłbym za gotówkę, za tyle co mnie kosztowało. Podszykuję, będę jeździł z rok, ale też myślę iść w zamianę. Wezmę sobie może, spróbuję zamienić na e, lawetę, solówkę z piętnaście D M C, żeby miała tak, żeby z siedem ton ładowności wychodziło. I tak schodek po schodku można sobie coraz to jakiś tam inny sprzęt potrzebny drogą zamiany zrealizować. A felgę ma brzydko, no się ogólnie felga jest fajna, tylko trzeba byłoby ją pomalować proszkowo. No ja go dopieszczę sobie, dopieszczę, zobaczycie, dajcie mi do końca roku czas. Będzie dopieszczony. A to jest trzylitrowy diesel, jeśli nie mówiłem.
Rzepaczek ładnie się zapowiada w tym roku.